Oliwa z oliwek nie jest klarowna. A konsument chce mieć złocisty, przezroczysty, lśniący, wabiący wzrok olej rafinowany. Zresztą oleje rafinowane mają zdecydowanie dłuższą trwałość, ale w procesach ich produkcji stosowane są temperatury 220-270 stopni Celsjusza, bielenie, rafinacja. To wszystko powoduje, że zamiast wielonienasyconych kwasów rzekomo prozdrowotnych, chociaż one nie są prozdrowotne, kiedy są stosowane w nadmiarze, mamy produkty ich utlenienia. I produkty utlenienia wielonienasyconych kwasów tłuszczowych inicjują proces nowotworowy. Więc co bym radziła konsumentom? Nie słuchać reklam. Studiować stare podręczniki. Bo ja ilekroć coś piszę, wyczytałam, że 3 gramy chlorku sodowego nasz organizm potrzebuje.
I książki kucharskie, tak.
Coś mi to nie pasowało. Sięgnęłam na półkę w antykwariacie, w szafie w garażu. Wyciągnęłam książki z lat 70., no i tam piszą, że 5-6 gram chlorku sodowego potrzebujemy. Mam świetną konsultantkę, biochemiczkę.
Zaraz do soli przejdziemy. Zaraz do soli przejdziemy, panie profesor, muszę jednak porządkować sytuację.
Tak.
Dokończmy sprawę z tymi tłuszczami, dokończmy sprawę z tym. Czyli uwaga, wystrzegamy się w diecie codziennej tych pięknych, klarownych olei. Nie dotyczy to dobrej oliwy z oliwek, która właśnie ma mętne takie zabarwienie, jest ciemniejsza, zielona i tak dalej. To tu się trochę ucieszyłem, bo mielibyśmy koncentrację wojsk greckich na granicy z Polską. <laughs> No ale tutaj już uwielbiam oliwę jako taką i w ogóle uwielbiam dietę, to jak Grecy jedzą. Ale wróćmy do tego, czyli do smażenia możemy stosować te zwykłe oleje?
Absolutnie nie.
Boże, to na czym smażymy? To na czym smażymy?
Absolutnie. Jak już wspomniałam, proces utleniania przebiega w postępie geometrycznym proporcjonalnie do zawartości wielonienasyconych kwasów i ilości wiązań nienasyconych. O tym, że olej lniany nie nadaje się do smażenia, większość ludzi wie. Zresztą olej lniany ma pewną zaletę, mianowicie przy jego tłoczeniu pozostają resztki białka i on jak traci swoją ważność, okres przydatności do spożycia, to po prostu gorzknieje. Te resztki peptydów i białek gorzknieją i mamy już sygnał ostrzegawczy, a w rafinowanych olejach tego nie ma. Olej rzepakowy absolutnie nie nadaje się do smażenia, bo zawiera dużą ilość kwasu alfa-linolenowego, który ma aż 3 wiązania nienasycone.
Boże, mówi pani coś, co dla większości ludzi będzie brzmiało jak herezja. No przecież olej rzepakowy jest głównym właśnie takim produktem stosowanym do smażenia, do...
Absolutnie nie. Ze względu na wysoką zawartość kwasu alfa-linolenowego z trzema wiązaniami nienasyconymi.
Czyli na czym smażymy?
Olej rzepakowy można, jeżeli ktoś lubi, w ilości jedna łyżka, 5 gram, na zimno zastosować do surówki, bo zapotrzebowanie naszego organizmu na wielonienasycone kwasy to jest 5 gram dziennie.
No to dobrze, ale możemy oliwką to zamienić, no jeszcze lepiej.
No oczywiście, oliwa z oliwek jest na pewno zdrowsza, bo zawiera te naturalne antyoksydanty. Poza tym, moment, poza tym oliwa ma zupełnie inny skład kwasów tłuszczowych. Oliwa zawiera tylko 0,9% kwasu alfa-linolenowego, tego najbardziej podatnego na utlenianie, i zawiera prawie 70% kwasu oleinowego z jednym wiązaniem nienasyconym, no więc się nie utlenia tak szybko.
Czyli zwracam się do naszych widzów, nie musicie pamiętać o nazw tych kwasów, ale pamiętajcie, że jak zanim wlejecie ten olej rzepakowy do sałatki, to jeżeli jest oliwa, sięgnijcie raczej po oliwę, a nie po olej.
Raczej po oliwie.
Dobra, druga rzecz. Wśród olejów są bardzo różne. Mamy rzepakowe, słonecznikowe, olej z awokado, no, z różnych źródeł.
Źródeł.
Są, które są lepsze, które gorsze.
To znaczy tak, im więcej zawiera kwasu omega-6 linolowego, nie, ale to można znaleźć w internecie, przecież młodzież się nie rozstaje z telefonami.
A to jest napisane gdzieś tutaj na opakowaniu? <laughs> No właśnie, przynajmniej tutaj jakiś pożytek.
Więc im więcej kwasu omega-6, tym większe ryzyko dla zdrowia, bo ten kwas działa prozapalnie. Prozapalnie działa na etapie życia płodowego, we wczesnym dzieciństwie, nie tylko na seniorów w moim wieku. Nam wmówiono, że oleje są zdrowe, bo nie uwzględniono w ogóle zapotrzebowania na poszczególne kwasy tłuszczowe. Jak już wspominałam, skład tkanki tłuszczowej jest taki sam jak w oleju, jak w smalczyku i jak w oleju palmowym. Olej palmowy dyskredytowany ostatnio wcale nie był taki najgorszy, dlatego że nie zawierał dużo kwasów wielonienasyconych. Ale może wróćmy jeszcze do tej oliwy z oliwek.
Tak.
Oliwa z oliwek ma tylko 0,9% kwasu z trzema wiązaniami nienasyconymi. I to jest ten kwas, który się najszybciej utlenia. Źródłem kwasów omega-3 w diecie mieszkańców basenu Morza Śródziemnego są ryby i owoce morza, które są zjadane przez nich w ilościach 3-4-krotnie większych niż wśród nas.
Tak. No mają dostęp
Więc mają odpowiednią ilość kwasów omega-3 biologicznie aktywnych, pochodzących z ryb i owoców morza. Te kwasy nie wymagają przekształceń w organizmie człowieka. Poza tym w oliwie jest dużo mniej kwasu omega-6 niż w oleju rzepakowym, a zwłaszcza słonecznikowym.
tego szkodliwego.
Dzięki temu w diecie śródziemnomorskiej proporcje kwasów omega-6 do omega-3 są optymalne dla naszego zdrowia, bliskie 4 do 1, a jeszcze po II wojnie światowej w diecie Europejczyków proporcje kwasów omega-6 do omega-3 wynosiły 1 do 1, ale nie jedliśmy wtedy olejów ani margaryn.
Tylko stosowaliśmy smalec,
Tak, dokładnie.
na boczku różne smażenia, a jakie pyszne. I co? I masło.
I masło. Najzdrowszy tłuszcz w naszej diecie. Najzdrowszy tłuszcz w naszej diecie, ale był dyskredytowany przez lat kilkadziesiąt.